Michał Królik podekscytowany, a w zasadzie chyba nawet nie zdążył wrzucić tej, tego biegu pełnej ekscytacji. No muszę przyznać, że przy tobie te sztuki walki wyglądają na łatwe.
Znaczy no cały czas trenuję, to są tego efekty, ciężkie treningi, jakie wkładam. Mój trener, który jest ze mną od zawsze i razem połączymy swe siły, także widać, co się dzieje, także jestem bardzo zadowolony i oby tak dalej.
Muszę przyznać, że tym bardziej jestem zaskoczony, że tak łatwo poszło. Trzy razy był liczony, nie wiem, w dwie minuty może, a bardzo dobrze zbudowany jest Vitaly na, na swoją wagę, na sześćdziesiąt kilo.
On jest mistrzem świata bardzo dobrej federacji, ma dwadzieścia osiem walk zawodowych, z czego dwadzieścia cztery wygrane. To też świadczy, ja już mi już nie zależy, ja nie chcę sobie bić rekordów na jakichś słabych zawodnikach, ja chcę iść do przodu i chcę się właśnie zwiększać, dźwigać poprzeczkę dzięki takim zawodnikom wygrywając. Moje nazwisko idzie, do, idzie w świat, tak? Także liczę na jeszcze większe, lepsze gale. Dzisiaj Spartan Fight. Jestem bardzo podekscytowany, że mogłem znowu zawalczyć. Jestem zadowolony.
A spodziewałeś się, że aż tak łatwo pójdzie?
Znaczy nie, nigdy nie spodziewałem się, to jest walka, wszystko się może zdarzyć. No i tak wyszło, no.
Jasne. Własna publiczność nie, zawi- nie zawiodła, rozumiem.
Nie, nie zawiodła. Dziękuję wszystkim, którzy przyszli. Także jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Nie zawiodła i zawsze mogę na nich liczyć.
I na koniec powiedz, w sytuacji, gdy wygrywasz tak szybko, rozumiem, że jesteś w pełni zdrów, w pełni sił, chciałbyś walczyć jak najszybciej, czy nie wiem, robisz sobie jakieś, e, jakąś przerwę, jak to wygląda?
Znaczy, w tym roku powiedziałem sobie, że chcę jak najwięcej startów zaliczyć. Chcę startować na największych galach. Także następna gala dwudziestego trzeciego kwiecień, jak dobrze mówię, Spartan Fight, Targi Kielce. Także teraz ino czekamy na ustalenie wszystkiego i idziemy do przodu.
Super. To widzimy się w Kielcach. Gratuluję.
Dziękuję.